Siema, tu Abes, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś materiał niebywały i najlepszy, myślę, na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie produkt legendarny, który już praktycznie przed sobą widzicie. Produkt, który swoją mocą zmiata praktycznie niejedno miasto z powierzchni ziemi, a rzucając nim o ziemię wywołujemy taki efekt, że powstaje krater wielkości średniej, średniej wielkości po prostu kopalni odkrywkowej. Tak naprawdę testujemy dzisiaj diabełki. Produkt, który zna każdy, produkt, którym bawił się, myślę, każdy i każdy wie, jak to strzela, ale czemu nie, taki luźny teścik na spontanie. Myślę, że fajnie, <laughs> fajnie zrobić. Mamy dzisiaj do przetestowania aż jedenaście rodzajów diabełków od różnych importerów. Zobaczymy, może są jakieś różnice, jeśli będziecie robić staw na Sylwka i będziecie na pewno potrzebować diabełków do niego, no to będziecie wiedzieć, jakie diabełki wybrać. Na samym początku zapraszam Was jeszcze do sklepu Fajerwerki Shop, tam z kodem pyrogang macie piętnaście procent zniżki. Zapraszam Was również do wejścia w opis, tam także znajdziecie y, linki do TikToka oraz Instagrama. I zapraszam też ogólnie na kanał, bo trwa na nim konkurs, w którym możecie wygrać mały zestaw piro, może mały, nie mały, zależy od punktu y, widzenia, ale myślę, że fajnie zawsze trochę piro wygrać, więc zapraszam do wzięcia udziału w konkursie, a ja już tu przedstawiam nasze produkty. Tutaj na tym pięknym kamieniu, na naszej klasycznej miejscówce mamy, tak jak powiedziałem, jedenaście rodzajów diabełków. Mamy trzy, trzy rodzaje od Klaska. Proszę bardzo, wielkie, nie będę starał się tego czytać. Wielkie buchaci kuliczki, nie wiem, czy tak to się czyta. Także mamy od Klaska te, od Klaska mamy same bezwielkie <laughs> i mamy jeszcze piekielne buchaci kuliczki. Logiczne, tak? I od Klaska, od Klaska diabełki są najdroższe. Ogólnie za diabełki, które tu mam, płaciłem od pięćdziesięciu groszy do chyba nawet dwóch pięćdziesiąt i najdroższe są właśnie diabełki od Klaska, za nie trzeba zapłacić koło dwójki, a nawet trójki w niektórych sklepach, z tego co widziałem. Najtańsze, które dorwałem, to te od Komety oraz duszki od Triplexa. Za nie dawałem jakieś pięćdziesiąt groszy, osiemdziesiąt groszy, coś w tym stylu, więc one były najtańsze. I jak już powiedziałem, duszki, diabełki, nazw jest dużo, więc możecie mi napisać w komentarzu, jak wy mówicie na diabełki. Dla mnie to zawsze były diabełki i nic innego, ale wiem, że są jeszcze nazwy typu duszki właśnie, cebulaki i inne takie rzeczy.
Ale no, czemu nie? Napiszcie mi w komentarzu, jak wy na to mówicie. Także mamy trzy, trzy rodzaje od Klaska. Mamy diabełki od S R Pyro, tutaj leżą. Diabełki od Tomaszka. Diabełki od Tropika razy dwa, bo mamy diabełki i diabełki X X L od Tropika, więc tu zapowiada się mocne uderzenie. Mamy również Jorge, widoczne w tym miejscu, oraz Surexa tutaj. Większość nazywa się po prostu diabełki albo po czesku, więc nie będę starał się tego wypowiadać. Yy, także co, z przedstawienia to wszystko. Nie oszukujmy się, nie będę wam przedstawiał każdego produktu z osobna. I tak już wam dużo tu gadam, ale myślę, że ktoś, kto wszedł w test diabełków, domyślał się, że ja tu będę pierdzielić sporo, bo no ile można strzelać z diabełków w takim teście, dlatego też trochę się pośmiejemy i yy, pogadamy. No co, no wszystko to jest na klasie F jeden, kto by się spodziewał. Gramatury nie będę wam przedstawiał, kodów produktu też nie, bo no nie oszukujmy się, jak będziecie chcieli zakupić, to na pewno, na pewno wam się uda. Minusami niektórych są, że są różne ilości sztuk, bo jak w tych mamy pięćdziesiąt, w tych mamy sześćdziesiąt, w tych mamy już tylko dwadzieścia, więc pamiętajcie, jak będziecie kupować dzieciakom albo sobie, nie oceniam, yy, diabełki, no to pamiętajcie, patrzcie na ilość sztuk, bo możecie się niemiło zaskoczyć. Dobra, ja już zbieram wszystko i zaczniemy od test do testów. Nie wiem, od czego zacząć. Śmieszne jest to, że yy, te wielkie, wielkie kulki, tak nazwane, od Klaska, mają największe opakowanie z nich wszystkich, a w środku jest praktycznie puste, bo mamy taką małą torebeczkę na takie opakowanie, gdzie inne opakowania są całe wypełnione, ale no logiczne, no, chwyt marketingowy jak każdy inny. Oj, dużo nam się tego wylosowało. To będzie długi test. Współczuję ludziom, którzy będą chcieli go całego obejrzeć. No chyba że są pasjonatami diabełków. Wtedy jak najbardziej polecam obejrzeć materiał, bo będziemy z nich naprawdę dużo strzelać. Myślę, że na koniec tego filmu po prostu wezmę te wszystkie diabełki i rzucimy sobie raz porządnie wszystkimi. Yy, dobra, wylosowały się, że pierwsze przetestujemy sobie diabełki od Surexa. Proszę bardzo, zapłacicie za nie pewnie koło złotówki. Odpakowujemy. O, proszę bardzo, cebulaki są różnokolorowe, choć większość jest białych. Dzieciństwo trochę się przypomina, bo na każdym festynie czy innym odpuście się kupowało. Ja już prawie, ja gadam już sześć minut. Odpalamy, odpalamy, rzucamy pierwszego diabełka od Surexa. Ło. Dobra. Teraz. Oj, spadł mi. Czerwone i zielony. Wow.
<laughs> Dobra, to możemy skończyć z Surexem. Bardzo dobrze się zaprezentował. Jak to strzelał jak yy, diabełki. Teraz mamy S R Pyro. Proszę bardzo. Opakowanie się trochę rozwala, ale wywalone. Tu mamy już sześćdziesiąt sztuk. Strzelających tak. I pierwszy uderzył dużo słabiej. O, te już uderzyły mocniej. No, strzela jak diabełek, nie, nie odróżnia się od Surexa w ogóle. No, a czasem wybuchają słabiej, jak to, jak to diabełki. Odstawiamy. Teraz leci Tomaszek. Tomaszek, tu jest pięćdziesiąt sztuk, przepraszam, powiedziałem wcześniej, że sześćdziesiąt, a w Tomaszku też jest pięćdziesiąt. Dla mnie najbardziej klasycznymi diabełkami są diabełki od Hestii. Strzelające diabełki się nazywały, myślę, że każdy kojarzy. Ło, Tomaszek najmocniej jak dotychczas. Mam nadzieję, że w ogóle na kamerze to słychać jakkolwiek. Teraz był zielony, teraz leci czerwony. Wiem, że to się niczym nie różni, ale chcę się trochę pobawić. <laughs> Dobra, teraz mamy jeszcze fioletowy. Tu było chyba najwięcej kolorów, bo są jeszcze żółte. Wypadł mi fioletowy, ale już to naprawiamy. Strzela jak diabełki. Słyszę, że jedzie pociąg. Boję się, że pociąg zagłuszy nasze diabełki, a szkoda by było. <laughs> Także bierzemy kolejne. Teraz lecą piekielne kuleczki od Triplexa. Nie Triplexa, Boże, od Klaska. Słyszycie pewnie teraz pociąg dość wyraźnie. Próbuję to odpakować. Nie spodziewałem się, że będę tak długo nawijał o diabełkach. Kto by się spodziewał. Leci. Nie odpalił się. Ło. Czy są takie piekielne? Nie powiedziałbym, bo uderzają dokładnie tak samo jak wszystkie inne. Ten chyba nie chce już odpalić. Uderzają jak wszystkie inne, no. Oj, nawet słabiej niektóre. Nawet się nie rozerwał. Ale ja będę miał tu sprzątania. Dobra. Lecimy z kolejnymi. Kolejne się wylosowały diabełki od Tropika. Zwykłe. pięćdziesiąt sztuk. Mówię zwykłe, bo są jeszcze yy, od Tropika są jeszcze wielkie. Są diabełki X X L. Także tu nie ma żartów. Uderza jak diabełek.
Nie wiem, czy się tego spodziewaliście. Ja jestem osobiście bardzo zaskoczony. Taki plus, że jest to tania zabawka. Jakby, jak możecie kupić diabełki za mniej niż złotówkę, za pięćdziesiąt groszy. A ja wiem, ile frajdy miałem za dzieciaka, bawiąc się diabełkami. Więc no, tu nie ma żartów. Można sobie, można się spoko pobawić. Można dzieciakowi sprezentować czy coś. Karton diabełków. <laughs> I, i nie chce strzelać całymi dniami. Plus to jest taki zestaw prankstera trochę. Yy, w Tropiku X X L jest tylko dziesięć sztuk diabełków, ale diabełki są piekielnie wielkie. Patrzcie na to. Yy, niestety sklep, z którego to jechało, się nie postarał i są, większość jest już wybuchniętych. Mam nadzieję, że cokolwiek z, z nich zostało i jakikolwiek, jakimkolwiek będę mógł rzucić jeszcze. Choć to fakt, tutaj te rzeczywiście wielkością się wyróżniają, bo są dużo, dużo większe, trzy razy większe od takich normalnych. dziesięć sztuk tylko w opakowaniu, kosztują tyle samo co Tropika te małe, których jest pięćdziesiąt sztuk. Zobaczymy, czy warto do-, zapłacić za mniej sztuk tą samą cenę. No, powiem wam, są najmocniejsze dotychczas. A reszta opakowania już jest cała wybuchnięta w transporcie. No cóż, zdarza się, niestety. Akurat z diabełkami to rozumiem i wybaczam, bo jednak ciężko przetransportować to, to coś. Dalej lecimy z duszkami od Tropika. Materiał już ma dwanaście minut. Ba- <laughs> bardzo dobrze. <laughs> Lecimy duszki. Malutkie diabełki, jak każde inne. Tutaj producent się nie pieprzył w tańcu, nawalił trocin po sam korek. No co, no strzelają jak diabełki. Lecimy z kolejnymi. Myślę, że większość po prostu przewinie na koniec odcinka i zobaczy, jak rzucam wszystkimi naraz. Tutaj mamy najtańsze diabełki, dają za nie pięćdziesiąt groszy od Komety. pięćdziesiąt sztuk. Zobaczymy, zobaczymy. Odpakowujemy. Ło. Jak wszystkie będą tak strzelały, to ja się nie dziwię, że dałem za nie tylko pięćdziesiąt groszy. Ej, one naprawdę tak strzelają. A nie, dobra, poprawiły się.
Mocne, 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 zdecydowanie. W sensie, wiecie, ja się śmieję, ale taka prawda, że za dzieciaka przy takim produkcie miałem wiele frajdy i wciąż pewnie dałoby się trochę frajdy z tego wyciągnąć, typu rzucając wszystkie naraz. Dalej bierzemy cebulę od Klaska, tym razem po prostu buch-, buchające kulki bez piekielnego. Ło. Za dzieciaka, rzucając to komuś pod nogi, czy zostawiając pułapki, to była świetna zabawa, bo ktoś na to nadepnął i był dźwięk, wiecie, i się przestraszył. Śmieszne. Yy, teraz le- <laughs> lecimy z kolejnej, no to są ciągle te buchające. No, strzelają jak diabełki. Ogólnie nie będę tych produktów wystawiał oceny, nie oszukujmy się, po co. Ale no, wynik, wynik takiego testu jest jeden. Nie opłaca się przepłacać. Kupcie po prostu najtańsze możliwe diabełki, bo wszystkie strzelają dokładnie tak samo. Nie patrzcie na producentów, nie patrzcie na nic, bo te najtańsze za pięćdziesiąt groszy strzelają dokładnie tak samo jak te za trzy złote. Jedynym, jedynym yy, różnicą, jedynym yy, kandydatem, który się wyróżniał, były diabełki X X L od Tropika, które no kosztują jak wszystkie diabełki, ale jest ich mało, bo tylko dziesięć sztuk. Jeśli chcecie przerzucić swoje dziecko na mocniejsze piro, to możecie mu zmienić diabełki na diabełki X X L. Pewnie będzie zadowolony, ale tylko dziesięć sztuk. Dobra, lecimy teraz z Mini Boom od Jorga. Oj. Strzelają jak to diabełki, szczerze. Kto by się spodziewał. Cztery naraz. Przy czterech naraz nawet, nawet mi coś uszko, łóżko przytkało. Nie można powiedzieć, że nie. Dobra, lecimy z ostatnim kandydatem na dziś. Wielkie kuleczki od Klaska. Czy są większe? To jest jeden wielki skam, bo one mają ten sam rozmiar, ale może mają większą gramaturę. Zobaczymy, przekonamy się. Aż mi powypadały. Cztery na raz. Strzelają dokładnie tak samo jak te małe. Więc Klasek oskamował i wydał ten sam produkt, tylko pod inną nazwą chyba. Bo to naprawdę strzela dokładnie tak samo. Kto by się spodziewał, to nawet większego rozmiaru nie ma. piętnaście minut materiału o diabełkach. Mam nadzieję, że się podobało. Ja jeszcze wezmę wszystkie i rzucę naraz. I to będzie tyle. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnych materiałach. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie mi to w komentarzu. Będę naprawdę podziwiał. <laughs> Trzymajcie się. Cześć.
Dobra, wyjąłem wszystko. Jest tego naprawdę sporo. Postaram się to wziąć na raz i rzucić tym wszystkim. Poprawię was trochę. To nie jest wszystko, ale postaram się dla was. Raz, dwa. Ała! Moje uszy. Świetny efekt. Możecie kupić tyle diabełków co ja, zrobić coś takiego co ja i nic nie słyszycie. Jestem totalnie przy, przygłuszony, ale było warto. <laughs> Trzymajcie się. Cześć.